Ten beat powstał jak każdy inny beat. Po prostu wstałem i stwierdziłem, że muszę zrobić jakieś dobre gówno. Pojebany jaki rozwój, wchodzę znów na inny level. Jeśli nie zwolnię, to za rok, nazywaj mnie Beethovenem. Beethovenem sam, nie wiem, mam wenę, peszę wielu ludzi wulgarnością, więc napiszę wiele rymów. A więc pierwsza rzecz po przebudzeniu, jaką zrobiłem, wstałem prawą nogą z łóżka. A może lewą? Wziąłem szybki prysznic, wróciłem do komputera i w trzydzieści minut zrobiłem całą piosenkę. Twoje życie, twoje pieniądze, uspokój swoje żądze i wpłać chociaż piątkę. A więc tak naprawdę ten beat powstał od melodii. Dźwięk to jest syntezator Airplane Mode z Omnisphere'a z banku Pharaoh Vice. Fara, Faraoa, Fara, Faraoa... Chuj z tym. Beat miał być tak głupio prosty, że nawet nie postanowiłem tego duplikować i zostało to jak jest. I zapętla się to przez całą piosenkę, ponieważ i tak miała jakąś minutę, więc whatever. You know what I'm saying? Melodia brzmiała dobrze, dlatego postanowiłem dodać do tego clap. Nic zaawansowanego. Następnie do piosenki został dodany kick, który razem z clapem brzmią tak. Następnie, żeby przyspieszyć trochę tempo, został dodany hi-hat. Dość prosty two-step pattern z dodanymi paroma rolami, żeby trochę poprzyspieszać tempo w niektórych fragmentach, żeby to nie było aż tak proste, żeby dodać chociaż trochę tego sosu. Póki co wszystkie nasze drumsy z melodią brzmią w taki sposób. Ale oczywiście brakuje najważniejszego elementu, basu. Z racji, że miała to być piosenka rapowo-trapowa w nowoczesnym klimacie, została użyta osiemset osiem. Możecie zauważyć, że jedna nuta została strategicznie położona poza bitem, ponieważ tworzy to specjalny bounce. Nie tak, że nie zauważyłem tego podczas tworzenia piosenki. <clears throat> Ale nie, całkiem serio. Oryginalnie nuta tam została położona przez przypadek, ale finalnie brzmiało to zajebiście z kickiem, a więc wszystkie elementy perkusyjne brzmią tak. Jeżeli chodzi o mix samego bitu, nie ma tutaj nic skomplikowanego. Na melodii został zapięty equalizer, który pozbywa się dwóch bardzo nieprzyjemnych tonacji. Generalnie kiedy miksuję melodię, to tak naprawdę wrzuciłbym equalizer tylko po to, żeby wyciąć bas, ale tutaj z racji, że melodia nie miała zbyt dużo basu, to zostały wycięte inne tonacje, które przeszkadzały. Z dźwięków zmiksowany został również tylko bas, zarzucony został FabFilter. W nim dodałem tak naprawdę tylko trochę drive w niskich tonacjach, czyli uderza po prostu mocniej w tamtym zakresie. Nie słychać tego na pierwszy rzut ucha, ale możecie zaufać, że to działa. Jeżeli chodzi o resztę dźwięków, to tak naprawdę tylko to wylewelowałem i nic więcej nie potrzeba było robić w bicie. Był gotowy. Bezsenna doba, ja bez celu szukam bitu znów. Krążę kursorem na nutach w poszukiwaniu hitu. Bez celu to droga, będę szczery z tobą, byku, ja nie znajdę nic nowego, bo już sięgnąłem sufitu.
A więc za młodo skończyłem szkołę muzyczną, można powiedzieć, że wiem coś o muzyce. Pewnego dnia zadzwonił do mnie pewien aspirujący raper i, i powiedział: słuchaj, jestem fanem twojej muzyki, uwielbiam to, co robisz. Zapytał się mnie o cenę bitu, powiedziałem, że go nie stać, miałem rację, ale powiedziałem, dobra, dam mu szansę, dam mu jedną szansę. I w skrócie tak stworzyliśmy historię.
Przez pandemię wielu ryczy, siedzę w domu drugi rok. Ciebie będzie się to tyczyć, jeśli nie umyjesz rąk.
A więc piknęliśmy się na Discordzie, on i jeszcze jeden jego przygłupi kolega Mateusz. Zapoznałem się co nieco z gustem muzycznym Piotrka. Można powiedzieć, że ciężko byłoby zrobić hardbassową hot szesnastkę, więc poszedłem w middle ground w postaci klubowego trapu, E D M-u, dance'u, jakkolwiek chcecie to nazywać, nie wiem, jaki to jest gatunek muzyczny. Chodziłem do szkoły muzycznej. Po kilkunastu minutach eksperymentacji wybrałem dźwięk finger bass. Jest to teoretycznie bas, który brzmi w taki sposób. I w pewnym momencie przygłupi kolega Mateusz powiedział: yo, a co jeżeli po D dasz nutę trochę niżej? Gość totalnie nie zna się na muzyce, więc nie do końca wiedziałem, o co mu chodzi, ale spróbowałem A-sharp i muszę przyznać, to był całkiem genialny pomysł, ponieważ wpadliśmy, a w zasadzie głównie ja wpadłem, żeby była pełna jasność, na ten pattern. Wszyscy na Discordzie dostali taki mocny stank face. To, to, to jest dobre, to jest dobre. Wiem, że to jest dobre, ponieważ stworzyłem to ja. Nikt chyba nie wątpił. Pomimo tego, że ta melodia brzmi dobrze, nie brzmi na tyle skocznie, na ile powinna brzmieć. Więc następnie postanowiłem stworzyć kolejny pattern, który brzmi w taki sposób, jest po prostu trochę szybszy. Wszystko fajnie, spoko, ale też nie chciałem tracić tamtego poprzedniego patternu, a wiedziałem, że będę potrzebował coś na build-up, dlatego później pokażę wam w konstrukcji bitu, co zrobiliśmy z tym. Następnie do bitu musiał zostać dodany clap, ale był on zbyt suchy, dlatego postanowiłem zmienić trochę dobór dźwięku i wybrałem clap, który brzmi w taki sposób i później layeruję się z tamtym poprzednim. Jak to w tym gatunku muzycznym bywa, został dodany kick, który uderza co dwa stepy. Z racji, że już tak dużo się dzieje, zdaje mi się bas, który uderzałby z bitem, nie wpasowałby się odpowiednio. Dlatego, żeby wypełnić jeszcze bardziej pozostałą przestrzeń, bas nie uderza na równi z bitem, tylko zaraz po nim. Jest tak naprawdę w jednej tonacji, w tonacji G, o ile się nie mylę. Jeżeli teraz puścimy sam kick i bas, usłyszycie, jak fajny daje to efekt. To też był jakiś gatunek muzyczny, który znam, bo chodziłem do szkoły muzycznej. A więc mieliśmy już gotowy drop, ale z racji, że wszystkie bity w tym gatunku muzycznym są dość proste, trzeba dodać jakąś wariację w drugiej części dropu. W tym przypadku został dodany loop od Cymatics, Servida Hi-Hat Loop. E, pozdro Cymatics, proszę nie spamujcie mi mojego maila z nowymi soundkitami, już ich nie potrzebuję, naprawdę dziękuję. Jest to prosty loop, który brzmi w ten sposób. Przyspieszyłem to trochę i dopasowałem bardziej do bitu i tak naprawdę nie potrzebowałem tych wszystkich uderzeń, dlatego zchopowałem to odpowiednio, żeby uderzały tak naprawdę tylko dwa pierwsze dźwięki.
No dobra, czyli drop był gotowy, ale jeszcze trzeba było zrobić build-up. Więc z racji, że miałem już ten drugi pattern dźwięku w tej samej skali przygotowany i zrobiony wcześniej, którego nie użyłem na drop, ponieważ nie był aż tak skoczny, postanowiłem właśnie go użyć pod build-up i w głowie sobie wyobraziłem to, że muszę zrobić build-up w taki sposób, aby brzmiał szeroko, aby brzmiał, jakby był duży. Dlatego pierwsze, co mi przyszło do głowy, użycie brasu, dźwięku brasu. Także aktualnie na build-upie mamy i musiałem do tego dodać brass. Brass to nie jest żaden plugin, brass to są dwa osobne dźwięki, one-shoty e, z jakiegoś drumkita, którego mam. Pierwsze uderzenie jest to zlayerowane z jeszcze niższym i dłuższym uderzeniem brassu. I w aranżacji leżą one po prostu pod tą melodią. Wszystko spoko, na tym skończyłem, tylko zdaje mi się, że jakby to weszło na samym początku bitu, to nie byłoby aż tak ciekawe, aż tak interesujące, nie zrobiłoby aż tak dobrego intra, plus nie dałoby zbyt dużo czasu, żeby pan Piotr zrobił odpowiednio długie intro. Dlatego postanowiłem zrobić jeszcze kolejny element na sam początek bitu, e, gdzie był tak naprawdę sam clap z zczopowanymi wokalami, które też znalazłem w jakimś drumkicie. Piękne, piękne. Szkoda tylko, że tonacją absolutnie nie pasują. Dlatego tonację musiałem obniżyć o pięć nut w dół i sczopować odpowiednio już w samej playliście bitu. Do tego doszły jakieś proste sound efekty typu riser. Przechodziłem przez różne dźwięki, które jeszcze mogę dodać, ponieważ widziałem, że chcę down riser na tym build-upie. Z racji, że tutaj był jeden riser, który podniósł ekscytację słuchacza do góry, to wiedziałem, że chcę mieć down riser, który tak jakby tą ekscytację zbije w dół i później znowu podniesie na prawdziwy drop, który znowu będzie opóźniony. Przy przeglądaniu dźwięków natrafiłem na ten dźwięk i miałem razem z Mateuszem takie: wow, to musi trafić do bitu. Ten dźwięk jest, o, jest cudowny. Żeby go wpasować w tempo, delikatnie go spowolniłem, a następnie zchopowałem. Jeżeli pod tym filmem zostawicie pięć tysięcy łapek w górę, to razem z panem Piotrem zrobimy jeszcze jedną piosenkę. Co wy na to? Stworzenie tego bitu zajęło mi naprawdę długi czas, bo w rzeczywistości to było łącznie z czterdzieści osiem godzin pracy. Mieliśmy w sumie trzy sesje, gdzie próbowaliśmy zrobić bit siedząc na Discordzie, z racji, że pandemia. Na początku stworzyłem dwa bity, które mniej więcej brzmiały tak, ale kiedy następnego dnia przysiadłem z nową energią na porządnie, powstało to cudo.
W izolacji siedzę już prawie dekadę. Z komputerów, monitorów zbudowałem barykadę.
Jak możecie zobaczyć po lewej stronie, było trochę prób na tym projekcie również. E, zdaje mi się, że ostatecznie beat, który tutaj powstał, to jest trzeci koncept, na jaki wpadłem e, podczas tamtej ostatniej sesji. Pierwszy koncept, na jaki wpadłem, to użycie bellsów. To nie było to, to nie było to. W sensie, próbowałem na tym zrobić beat dalej, ale nie do końca to wychodziło. Straciłem, straciłem wenę. W każdym razie później nadszedł czas na stworzenie prawdziwej melodii, która została użyta w finalnej wersji, która się spodobała i jemu, i mi. Powstała ona z dźwięku Omnisphere, który się nazywa No Budget Brass. I'm a Brass Boy, jestem Brass Boy, używam dźwięku brassu, lubię dźwięk brassu. Melodia brzmi w taki sposób.
Brzmi to właściwie jak taki mały stab, z racji, że skróciłem melodię do minimum, naciskając Shift plus D. Jeżeli rozciągnę te nuty naciskając kontrol L, możecie usłyszeć, jak brzmi ten dźwięk. Nie brzmi to źle, nie brzmi to źle, ale nie daje nam tego vibe'u skoczności, który potrzeba, żeby dobrze się wbić w rytmikę bitu, żeby, żeby móc zrobić rapid i rap. No dlatego, że wtedy dźwięk jest, jest strasznie cichy. Wyciąłem z niego parę tonacji, bo pamiętam, to były irytujące tonacje. Tam zamiast podbijać tego dźwięku, dodałem po prostu kolejny layer jeszcze innych bellsów. I to jest tak naprawdę dźwięk melodii, który głównie słyszycie w bicie, bo on się najbardziej przebija. Fun fact, który mogę wam sprzedać tutaj. Ten mały dźwięk na końcu pętli został stworzony przypadkiem. Jest to pozostałość z poprzedniej wersji melodii. Obniżyłem to o parę oktaw i, i skróciłem i ta melodia, i ta, ta, ta nuta jedna u góry tutaj tak została. Ale stwierdziłem, że to robi takie fajną, dodaje fajnej wariacji. Brzmi to dobrze, więc nawet tego nie chciałem usuwać. Nadszedł czas na dodanie elementów perkusyjnych do bitu. Zacząłem już nawet nie pamiętam od czego, zdaje mi się od basu. Zdaje mi się, że tutaj zacząłem od osiemset osiem. Jest to Smokestack i gra ona w takim patternie. Bardzo prosty pattern, który przechodzi od F sharp do C sharp, co daje takiego, fa takiego fajnego efektu z racji, że tutaj na samym początku wchodzi na wyższej tonacji, nie daje aż tyle basu, ale później w drugiej połowie macie umf, to uderzenie. A żeby dodać jeszcze większy umf do, do tego basu został dodany kick. Zdaje mi się, że gdyby kick uderzał za każdym razem, kiedy uderza bas, to, to byłaby to już przesada. Zbyt, zbyt monotonne by to się stało. W sensie inaczej, zbyt irytujący byłby ten kick, kiedy przesłuchacie bitu wiele razy. Oczywiście dodałem do tego również snare. Później wypełniłem to małym perkiem. Jest to bardzo prosta i powtarzalna melodia, także trzeba było pozmieniać miejscami to i owo w bicie, żeby nie stało się to zbyt szybko, zbyt nudne. Więc mamy tutaj taki mały switch up, gdzie bas zostaje taki sam jak w reszcie bitu, ale w melodii już nie gra ten mini stabowy brass. W zasadzie jest to chyba ten sam dźwięk, tylko że on jest teraz bardziej rozciągnięty i gra trochę inny pattern, chociaż trzyma się, o ile się nie mylę, tej samej skali. Robiłem to, robiłem to na oko. Prostota w bicie miała być. Miała być prostota. Jest proste, żeby zostawić dużo miejsca dla artysty. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o jakieś ciekawsze elementy aranżacji, to ostatnia nuta basu została przeniesiona tutaj również na samą końcówkę intra, żeby bas wchodził najpierw oktawę wyżej niż powinien.
W izolacji siedzę już prawie dekadę. Z komputerów, monitorów zbudowałem barykadę. Miałem jechać do Stanów, ale w końcu nie pojadę.
I to by było na tyle, tak powstał ten beat. Również zająłem się mixem i masterem tego beatu. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o sam mix i master, nie było tutaj zbyt dużo elementów dodanych, więc nawet nie wiem, czy jest sens pokazywania wam tego vocal chainu, ponieważ to nie jest nic, nic ambitnego, po prostu siedzieliśmy, napisaliśmy na szybko tekst, Tivolt to zarapował i tak to się skończyło. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o efekty wokalne, został tu dodany mały reverb. Wiem, w finalnym, finalnej wersji e, I tak jest trochę za cicho w drugiej części z racji, że levele się trochę różniły, jak Tivolt to nagrywał, ja tego nie kompresowałem później. Z racji, że wszyscy z mojego grona znajomych używamy D B X-a dwieście osiemdziesiąt sześć S, który sam w sobie jest między innymi kompresorem, to postanowiłem nie, nie dodawać zbytnio kompresji dynamiki już digitalowo do dźwięku, do wokalu. Przyznam się, dopinaliśmy beat na ostatni guzik, jakoś godzinę przed premierą, łącznie z nagraniem teledysku, który również montowałem swoją drogą. Zajęło to jakiś czas. Mogę nawet sprawdzić, ile łącznie zajęło nam czasu stworzenie tego wszystkiego. Czas aktywny, jaki spędziliśmy na, nad, nad tą produkcją, to jest osiem godzin, czyli to, ile już robiliśmy, cały czas działaliśmy. Tak, tak naprawdę było wiele więcej z racji, że, e, tak jak mówiłem, były po, poza tym inne projekty, które nie wypaliły. My siedzieliśmy nad tym dwa trzy dni. O, to osiem godzin, które jest tutaj pokazane, to jest bardziej właśnie czas, tak jak mówiłem, czas aktywny, ile spędziliśmy nad samym klikaniem rzeczy w programie, modyfikowaniu rzeczy, ustawieniu efektów, odtwarzaniu tego i tak dalej, i tak dalej. To była wyboista droga, ale ostatecznie myślę, że się opłaciło, ponieważ finalny efekt brzmi naprawdę dobrze i, i wszyscy byliśmy z tego zadowoleni. Także to by było na tyle. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak dokładnie zostało to zrobione, zapraszam na w w w kropka twitch kropka t v slash enigma streamuje. Macie tam zapis streama, który się nazywa Jak wygląda robienie Hot szesnaście od kuchni, gdzie pokazałem wszystkie projekty moje, jak to stworzyłem z Hot szesnaście. Napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie zobaczyć, jak powstały teledyski do Hot szesnaście, wszystkich trzech zrobionych całą naszą ekipą produkcyjną, czyli mną, mną dwa i mną trzy. E, zostawcie łapkę pod tym filmem, zostawcie suba. No, no, zostawcie suba. I widzimy się następnym razem. Trzymajcie się.